Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
<laughs> Dwudniowa, dwudniowa robota i po robocie. E, tej stabilności w końcu w twoich skokach jest dużo, czy, czy, czy niewiele?
Nie, <laughs> męczyłem się dzisiaj. E, znaczy, może same skoki by były powtarzalne, <laughs> ale nie, nie tak by miały być. Miałem trochę problemy, tak się mi wydaje, że z pozycją właśnie. Nie umiałem tutaj e, fajnie przejechać aktywnie, żeby z tego mnie tam rotowało, tylko właśnie gdzieś trochę zostawałem się z tyłu i, e, i później tak trochę za nartą leciałem. Ostatni by, by było, ale, ale jeszcze tak by nie, nie do końca, no ale tak ten, no to no walka, walka była, także jestem zadowolony z pracy, z walki i tak by e, ze swojej roboty.
Wiadomo, że efekty mają być zimą, ale czy to jest takie lato, kiedy nie macie po prostu wymówek, bo, bo sztab jest taki, o który walczyliście. Tak naprawdę nie ma powodów, żeby to miało nie iść. Ty, ty, ty jesteś zdrowy, nie ma kontuzji, więc, więc no, musi być dobrze chyba.
Ale ja nie szukam wymówek.
Nie, chodzi mi, chodzi mi o to, że po fakcie trudno byłoby powiedzieć, wiesz, że, że no, bo to kolano, bo coś, bo ten.
<laughs>
Teraz to wszystko się poukładało nareszcie tego lata.
No tak, ja się super czuję fizycznie, e, można powiedzieć, że e, czuję, że mam formę, ale jeszcze tam nie. <laughs> Znaczy, no tak mówię, no jeszcze to trzeba poskładać i, e, i to wtedy będzie już. Już tam pojedyncze gdzieś tam jakieś tam wychodziły w tym sezonie, także jestem zadowolony.
Trochę w myśl zasady Kamila Stocha. Lato jest od trenowania, zima jest od skakania.
E, znaczy, tak, no zawsze tak było w sumie, że tak jakby lato trzeba przetrenować, przepracować. No ale w zimę też trzeba pracować, bo tak jakby no już se nie można pobimbać, no bo e, tak jakby to, co się wypracuje, no to trzeba cały czas kontynuować.
A ty podchodzisz do tego sezonu letniego w tym roku trochę inaczej, ze względu na to, że jednak walczycie o te miejsca na igrzyska też podczas letniego Grand Prix?
E, znaczy inaczej, no każde lato w miarę tak by podchodziłem, że po prostu e, dawałem z siebie wszystko, ale tak by e, No nie wiem, czy, czy inaczej. No na pewno, na pewno zrezygnowałem z jakichś takich swoich dodatkowych aktywności, tylko tak jakby wziąłem się trochę bardziej za, za te treningi, które e, są istotniejsze do skoków.
A to było polecenie trenera, czy sam tak zdecydowałeś?
E, sam zdecydowałem, wiadomo, no trener pewnie by mnie też e, za, zachęcał do tego, ale uznałem, że tak jakby e, jak wszystko fajnie się pracuje, to nie potrzebuję żadnych dodatkowych aktywności.